Zielonogórski magistrat szykuje się do modernizacji Parku Tysiąclecia, a w tle rozgrywa się przepychanka urzędników i architektów odpowiedzialnych za przygotowanie koncepcji rewitalizacji parku. Przypominamy, koncepcję zmian przygotowali krakowscy architekci we współpracy z Fundacją Salony. Miasto zapoznało się z dokumentacją i przeszło do kolejnego etapu, mianowicie przygotowania programu funkcjonalno-użytkowego.
No trzeba tak oczywiście patrzeć, nauczyciel, żeby tak było po prostu, żeby nie było widać, że jest brudne.
Jak zaznacza Krzysztof Kaliszuk, propozycje wskazane przez architektów to po prostu zbiór życzeń mieszkańców Zielonej Góry, którzy określili swoje potrzeby, a nie wskazywali ich lokalizacji.
Bo będzie brudne, bo będzie.
A to właśnie do lokalizacji poszczególnych elementów architektury parku urzędnicy mają najwięcej zastrzeżeń. Pierwsze dotyczy umiejscowienia nowego skateparku pod oknami szpitala i polikliniki. Kaliszuk podkreśla, że w tym miejscu potrzeby są zupełnie inne, chociażby ścieżki spacerowe, z których mogliby korzystać pacjenci.
Rozmawiałem tak z dyrektorem polikliniki, jak i z prezesem szpitala i powiedzieli jasno, że jeśli można, to prosiliby bardzo ze względu na pacjentów, aby ten skatepark nie był jednak w tym miejscu wybudowany. Natomiast prosiliby, żeby mogła być tam ścieżka rehabilitacyjna.
Miejscy urzędnicy podważają też zapisy o umiejscowieniu boiska do koszykówki w sercu istniejącego już skateparku. Takie rozwiązanie też pojawia się w projekcie.
Nie w ten sposób. Nie, boisko do koszykówki w środku skateparku.
Wiceprezydent Zielonej Góry podkreśla, że to kompletnie do siebie nie pasuje i po prostu stwarza zagrożenie.
Panowie, wiesz, no, on pokazuje mi, że gdzieś... Firma projektowa zaproponowała, aby ten plac do mini koszykówki przenieść w środek skateparku. To byłyby przestrzenie nierozdzielone, byłoby zbyt niebezpieczne, by ktokolwiek się mógł zgodzić.
Kolejny punkt zapalny to mała gastronomia w centrum parku. Projekt przewiduje kawiarenkę lub restaurację. Urzędnicy i planiści oceniający ten projekt wskazują, że w tym przypadku też nikt nie pomyślał o bezpieczeństwie.
Kawiarnia w środku góry piachu, po której zjeżdżają dzieci, gdzie nie ma zabezpieczeń, nie ma barierek, można byłoby spaść 4 metrów na kamienie. No też nie mam takiej możliwości.
Dodatkowo pojawia się też wiele zastrzeżeń konserwatora zabytków, bo należy pamiętać, że znaczna część powierzchni parku to kawał historii i trzeba to uszanować.
Należy wziąć pod uwagę historyczny układ i przeprowadzić odpowiednie analizy. One nie zostały zrobione, został ten układ kwaterowy, pocmentarny przez projektantów w większości zlikwidowany, stworzone są nowe, tak zwane swobodne pętle. To musi być uzgodnione z konserwatorem. Jeśli się zgodzi, nie mówię nie.
Wiceprezydent Zielonej Góry zaznacza, że miasto będzie rozmawiać z architektami z Krakowa oraz Fundacją Salony na temat transformacji Parku Tysiąclecia.